Cześć. Zadzwonił do mnie Andrzej i poprosił o pomoc w przeglądzie silnika. Nie chciałem się zgodzić, mam dużo pracy, ale kiedy przywiózł do mnie ten silnik, dałem się namówić. Wspaniały G S X R dwieście pięćdziesiąt, co najbardziej mi się w nim podoba, w latach osiemdziesiątych osiemnaście tysięcy obrotów w dwieście pięćdziesiąt czterocylindrowej. Fantastyczny wynik. Druga sprawa, Andrzej poprosił, abym zrobił ten silnik tak jak każe fabryka. Rozbierzemy go całego, przemierzymy wszystko, złożymy tak jak każe fabryka. Kiedy odpali, Andrzej obiecał i mamy teraz to Simpson nagrane, żeby dostarczył mi drugi taki sam silnik, który zrobię po swojemu, a wtedy zabierzemy ten motocykl z tym silnikiem w miejsce, gdzie się bardzo szybko jeździ. Ale o tym później. Silnik jest w całości, ale nie wiemy tak naprawdę, jak długo stał, co się z nim działo. Nie wygląda to najgorzej, ale nie wygląda też dobrze. Wszędzie jest bardzo dużo silikonu. Cały wydech zaolejony, jest dużo wycieków. Tak jak mówiłem, wszędzie jest bardzo dużo silikonu. Ktoś tu się postarał, ale co najważniejsze, silnik jest w całości. Pokażę Wam, od czego zacząć w takim starym silniku. Ten silnik długo stał, nie wiemy tak naprawdę, w jakim jest stanie. Zaczniemy od sprawdzania w ogóle, czy ten silnik się obraca, ale żeby zacząć, przede wszystkim sprawdzamy, czy jest olej. Tutaj mamy olej. Za chwilę rozbierzemy pokrywę, obrócimy silnikiem, wyjmiemy świecę. Tak jak mówiłem, zdejmiemy pokrywkę, tak żebyśmy mogli zakręcić silnikiem. Zobaczymy w ogóle, jak to wygląda. Impulsator. Ok. Nasi tu byli. Coś tu jest lutowane. Śruba, od, która trzyma płytkę do wału, bezpośrednio jest uszkodzona i co ciekawe, w środku łamany jest klucz. Będzie z tym walka, ale o tym później. Najpierw sprawdzimy w ogóle, czy ten silnik się obraca. Ok, kręcimy. Wcześniej sprawdziliśmy, czy jest olej. Silnik obraca się, coś tam słychać, jakąś kompresję. Nie było to mocno przykręcone. Nie wiem, czy to dobrze, czy źle. Ok, świece są nasze.
Świece niewiele nam mówią, są nowe. Gdyby były stare, na przykład zaolejone, dużo by nam to powiedziało o stanie silnika. Ale tak jak mówiłem, te są nowe. Nic nie wiemy po świecach. Pokażę Wam, co znalazłem w misce olejowej i jak to wygląda. Sami przyznacie, że wygląda to słabo. Tam nawet pływają jakieś elementy aluminiowe, później to wszystko umyjemy i sprawdzimy. Teraz sprawdzimy, jak wygląda smok. Kiepsko, prawda? Nie służy to dobrze. Tak to wygląda. O, jeszcze raz Wam pokażę. O. A najciekawiej jest tam. Nieźle, prawda? Silnik rozebrany. Jeżeli jesteście ciekawi, co odkryłem w środku, to piszcie w komentarzach, a ja postaram się nagrać kolejny filmik. Pokażę Wam, jak weryfikujemy części, co jest do wymiany. Napiszcie też, czy wolicie timelapsy, czy wolelibyście, żebym pokazał Wam, jak odbudowuję ten silnik, jak weryfikujemy części, jak składamy poszczególne sekcje tego silnika, krok po kroku, e, mówiąc e, o tym, co robię i dokładnie pokazując to, co robię. Trzymajcie się.